Snow is falling.
Witam Was bardzo, kochani, serdecznie w kolejnym moim odcinku. <clears throat> Z tej strony kłania się Lordoxpsm. No i kochani, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się questem u Sanioli. Tak, Sanioli? Sanioli. Tak. Dobrze. A więc, kochani, udamy się w górę na pierwsze pięterko. No i jest nasza Saniola. Pytamy, czy jakoś ma dla nas pracę. Tak, a kto? Dobrze. Rozpoczęliśmy. Poproś Kaliposa o przyrządzenie octu jabłkowego i o przepis na niego. A więc Kalipos, kochani, jest w Karkahan. Po prawej stronie. On tam mikstury sprzedaje, jak dobrze pamiętam. A więc widzimy się u Kaliposa w Karkahan. Jesteśmy, kochani, już w Karkahan, u alchemika. Czy umiesz może zrobić ocet? Co teraz? Kup od Cynthii Stornek worek jabłek dla Kaliposa, więc widzimy się u Cynthii Wtornek. Jesteśmy już u Cynthii. Worek jabłek. Jesteśmy u Kaliposa, dajemy mu już worek jabłek. Mówię, że pójdziemy po te produkty. Kup od Cynthii Stornek jagody oraz śmietanę dla Kaliposa. Już kupiłem u Cynthii jagody oraz śmietanę. Już jej deser mieliśmy zorganizować. No i wróć do Kaliposa po ocet i przepis. Otrzymano nowy przedmiot, otrzymano nowy przedmiot. Dostaliśmy przepis na ocet oraz ocet jabłkowy. No i zaniósł Sanioli ocet wraz z przepisem. A więc widzimy się w Mythar. Jesteśmy u naszej Sanioli. Mam dla ciebie to, o co mnie prosiłaś. Otrzymano 2.3k punktu doświadczenia. Otrzymano 1k złotych monet chyba. Tak. No jeśli się podobało, pomogłem, no to zapraszam do oglądania. No jak się podobało, to wiadomo, subskrybacja, mile widziane komentarze oraz lajki. No i co? Kłania się z tej strony Lordoxpsm. Cześć wszystkim, na razie.